Jestem mister G i dzisiaj mam dla was blisterki z Biedronki, tak. Kupiłem tylko dwa, bo miałem przy sobie tylko tyle kasy, żeby kupić dwa. A więc tak, ten filmik będzie podzielony na dwie części. Znaczy będą po prostu dwa odcinki. W jednym otworzymy sobie jeden blisterek, a w drugim drugi blisterek. No dobra, to zaczynamy. Może najpierw otworzymy sobie blisterek z, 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 z Iniestą. Dobra. Sprawdźmy sobie. Chcę sprawdzić, jaką limitkę dostaniemy. Okej. Och, kurde, przyklejone. Dobra, okej. A więc tak, mamy Iniesta, Iniesta limitowana edycja, tu jest Shinji Okazaki z Japonii. Okej, okay. Tak. Mamy dwie paczuszki z Iniestą, jedną paczuszkę z Messim i jedną paczuszkę z Neymarem. To może, że Iniesty jest dwóch, to zaczniemy sobie od Iniesty. Dobra, żeby nie było kodu, to trochę... Co jest? Ale te paczuszki się głupio otwierają. Dobra, mamy <clears throat> Saboiro z Kostaryki, Luis z Brazylii, oj, Sakai z Japonii, Mitrologu i mamy Topmastera Cristiano Ronaldo. No proszę, proszę, pierwszy Topmaster. Choć mam już drugi, y, dwóch, znaczy się Double Trouble. No jeny, tak się cieszę po prostu. Niby najciężej do zdobycia karta. I mamy na dodatek sobie jeszcze Utility Player. I to jest Asamoah z Ghany. No już widzę, że naprawdę ładnie, ładnie, bardzo ładnie będzie wyglądał ten unboxing blistra z Biedronki. Dobra, teraz weźmiemy sobie drugą paczuszkę. Okej. Okay. Aha. Żeby kodu nie było. Dobra, mamy Arbeloa z Hiszpanii, Taider z Algierii, Hummels z Niemiec, Kobanow z Rosji, Kwenho z, z Korei i mamy na dodatek jeszcze eksperta z Niemiec, to jest Klose, Mirosław Klose, nasz Polak. Mamy eksperta jeszcze na dodatek. Wow, wow, naprawdę, wow, naprawdę. Takie dobre karteczki w jednym blistrze z Biedronki. Wow, naprawdę nie wiem co powiedzieć. Dobra, weźmy sobie mes...
Czy mi się wydaje, czy paczuszka z Messim jest grubsza i cięższa? Dobra. Ale te się głupio otwierają. Okej, mam Silvę z Hiszpanii. Garay z Argentyny. Karny z yy, Kagawa z Japonii. Yy, Politowska z Chorwacki, czyli Chorwacji. No. Samaras i Samaras i to jest Star Player. Czekajcie. Bazóweczek powinno być. Nie, dobra, myślałem, że już siedem bazóweczek jest. No dobra. Yy, no i otworzymy sobie ostatnią paczuszkę yy, w tym unboxingu. I to będzie paczuszka z Iniestą. Też się dosyć gruba. O, coś czuję, coś czuję, że będzie dobrze, dobrze będzie, bardzo dobrze będzie. Ten unboxing i tak już jest bardzo dobry. Dominguez z Ekwadoru, Higuain z Argentyny, Armero z Kolumbii, Lugano z Urugwaju, Giroud z Francji i mamy fans favorite. To jest De Rossi z Włoch. Okej, no zobaczcie, naprawdę, nie dość, że mamy Top Mastera, dwóch star playerów, fajną limitkę, której jeszcze nie mam. Yy, mamy eksperta, fans favorite, Top Mastera Cristiano Ronaldo, yy, sta, dwóch star playerów, tak? Dwóch star playerów? Nie, jeden był player. I mamy fajną limitkę, której jeszcze nie miałem. No i oczywiście bazóweczki. Yy, no więc dobra. Yy, to był koniec pierwszego odcinka z blistrów z Biedronki. Do zobaczenia. Cześć.